Co zrobić, by zatrzymać Władimira Putina? Na to pytanie starają się odpowiedzieć politycy na całym świecie. Dziś między innymi także w Warszawie, bo jest tutaj amerykańska prezydent Kamala Harris. To właśnie z tego powodu jestem przed Belwederem, ale chcę Wam także opowiedzieć o tym, co od początku tego konfliktu NATO robi dla Ukrainy.
Na początek wyjaśnijmy jedną podstawową kwestię. Ukraina nie jest członkiem NATO, dlatego sojusz ma ograniczone możliwości działania. Dyplomaci z NATO zarzekają się, że nie ma możliwości wysłania wojsk na Ukrainę, bo to równałoby się wypowiedzeniu wojny Rosji, a tego nikt nie chce. Zapytacie, dlaczego w takim razie NATO zdecydowało się na interwencję w Libii w dwa tysiące jedenastym roku, skoro Libia także nie była członkiem sojuszu? Odpowiedź także jest prosta. Libia nie była i nie jest mocarstwem, które posiada broń atomową, tak jak Rosja. Konfrontacji z Rosją boją się wszyscy, włącznie z Amerykanami, bo taka konfrontacja oznaczałaby tak naprawdę wybuch trzeciej wojny światowej. To także powód, dla którego NATO nie chce wprowadzić strefy zakazu lotów nad Ukrainą, o co od wielu dni proszą władze Ukrainy. Żeby wyegzekwować przestrzeganie tej strefy, trzeba byłoby bowiem strzelać do rosyjskich samolotów. Co w takim razie robi NATO dla Ukrainy? Od dwa tysiące czternastego roku, czyli od wybuchu wojny w Donbasie, kraje członkowskie sojuszu szkoliły ukraińskich żołnierzy, płaciły pieniądze na utrzymanie i rozwój armii. Utworzono specjalny fundusz powierniczy na pięć i pół miliona euro. NATO przeprowadziło też wiele manewrów wojskowych na Ukrainie. Od czasu, gdy Rosjanie rozpoczęli inwazję na Ukrainie, do Kijowa płynie strumień broni z krajów członkowskich, w tym ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji, Polski, a nawet z niechętnych temu do niedawna Niemiec. Unia Europejska z kolei przeznaczy czterysta pięćdziesiąt milionów euro na zakup broni dla Ukrainy. Tyle, że wszystko to jest realizowane bez fizycznej obecności żołnierzy na Ukrainie, by nie prowokować Rosji. NATO wzmacnia także ochronę swoich własnych krajów członkowskich na wschodzie Europy, czyli tych, które są najbliżej Ukrainy i Rosji. Stany Zjednoczone wysłały do Polski kolejnych pięć tysięcy żołnierzy, co oznacza, że liczba Amerykanów w Polsce zbliża się do dziesięciu tysięcy. Na miejscu są już też dwie wyrzutnie rakiet Patriot, które mają chronić niebo przed obcymi samolotami lub pociskami. Francja wysłała do Polski samoloty Rafale, które patrolują niebo nad Europą Wschodnią.
Na wschód kontynentu po raz pierwszy w historii wysłano też nowe natowskie oddziały szybkiego reagowania. Na Litwę wysłano dodatkowych żołnierzy z Norwegii, na Łotwę z Kanady, a do Rumunii przylecieli żołnierze z Francji. Niebo nad wschodnią Europą patrolują też samoloty zwiadowcze AWACS, a Amerykanie wysłali na Litwę myśliwce F trzydzieści pięć. Stany Zjednoczone twierdzą, że w sumie mają już w Europie dwanaście tysięcy żołnierzy. Na koniec jeszcze jedna ważna sprawa. Czy Ukraina może wkrótce zostać członkiem NATO? Kijów stara się o to od dwa tysiące ósmego roku. Sojusz kilkakrotnie obiecał Ukraińcom przyjęcie do grona państw członkowskich, ale bez konkretnej daty. Ta sprawa to zresztą jedno z żądań Władimira Putina, by NATO obiecało, że nigdy Ukrainy nie przyjmie. Ukraińskie władze chcą teraz jak najszybciej wstąpić do NATO, ale na razie wydaje się to niemożliwe, przynajmniej w najbliższym czasie.
I tak w skrócie wygląda działalność Zachodu i NATO w związku z kryzysem i wojną na Ukrainie. Jeśli podobał Wam się ten film, zasubskrybujcie kanał podcastu Świat na YouTube, a już wkrótce kolejne materiały na temat sytuacji na Ukrainie.